Uwielbiam tą imprezę. Dzisiejszy rajd Świdnicki, kiedyś rajd Elmo, to jest dla mnie niesamowicie kultowa, kultowy rajd, kultowe zawody. Ja tu przyjeżdżałem jako dziecko kibicować e, takim nazwiskom jak Bublewicz, Hołowczyc, Przybylski, Koper i tak dalej, i tak dalej. Zawsze chciałem się ścigać tutaj po patelniach walimskich, po Lubachowach, Jodłownikach. Te wszystkie odcinki e, są znane, chodziły już, jeździły już przez wiele lat. Jasne, że wielu narzeka, że się jeździ je co roku, no ale gdzie mamy tu jeździć? Jak te odcinki, tak jak wspomniałem, są kultowe, one w jednym roku idą w jedną stronę, w drugim roku w drugą, w jednym roku te odcinki idą, czy te O S-y, w drugim, czy w następnym idą inne, więc no one się będą powtarzały, to jest oczywiste, także tutaj nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć z tego powodu i ja właśnie należę do tego grona zawodników, którzy się cieszą. Troszeczkę może jestem zmartwiony pogodą, bo jednak ona nas nie rozpieszcza, e, szczególnie z powodu, że nie jest jakby jednolita, czyli albo nie jest sucho, albo nie jest zupełnie mokro. Najgorzej jest, jak właśnie tak troszkę pada, troszkę nie. Ciężko nam później dobrać właściwe opony, a jedziemy cztery odcinki w pętli, także jest to naprawdę, może to być kluczowe, może to mieć kluczowe znaczenie. Ale dzisiaj jestem, mówię, dobrej myśli, jesteśmy świetnie przygotowani, reprezentujemy świetny zespół. E, także nic, tylko się cieszyć i, i, i z, niecierpliwo- z niecierpliwością oczekiwać walki na trasach.
Plan na ten rajd jest taki, żeby wykonać swoje zadanie, czyli popełnić jak najmniejszą ilość błędów. Najmniejsza ilość błędów e, to będzie najlepszy czas na odcinku, bo nie, ci, co wygrywają, nie są najszybsi, tylko popełniają tą ilość błędów właśnie minimalną. I plan jest taki, żeby zrobić swoje, czyli na tyle analizować, skupiać się na drodze, żeby tych błędów było jak najmniej.
Trudno powiedzieć, biorąc pod uwagę e, fakt, że w ostatnich e, kilku edycjach, a właściwie E, mam na myśli wszystkie edycje, w których startowałem. Nigdy jakiegoś wyniku spektakularnego mi się nie udało osiągnąć. Najlepszym wynikiem chyba e, było wygranie Pucharu Peugeota w dwa tysiące szóstym roku. Mm, więc biorąc pod uwagę ten fakt, naprawdę ciężko jest mi te szanse ocenić. Natomiast no, chcę wierzyć w to, że mam szansę wygrać <laughs> I, i do tego będę zmierzał.
Myślę, że moje miejsce w szeregu jest jeszcze za czołówką. Zaczynam spokojnym tempem. E, nie będziemy patrzeć kompletnie, bo pewnie na pierwszym odcinku dostaniemy łomot. Jedziemy swoje, z każdym przejazdem będziemy zwiększać tempo, tym bardziej, że ten rajd jest taki, że jest też bardzo wiele miejsc na odwagę. zero jeden. Idziemy albo spokojnie. I pewnie czołówka, jadąc ten rajd wielokrotnie już autem R pięć, zaciśnie zęby i powie atakujemy. A ja jadę swoim tempem, liczę na pierwszy odcinek drugiego dnia, który jest bardzo rajdowy, nierówny, wąski, brudny i tam myślę, że wiem, o co chodzi. A na szybkim zero jeden wolę nie ryzykować. Już raz zaryzykowałem.
No, jeśli chodzi o trasy, to, to tutaj one właśnie swoje pierwsze kroki rajdowe stawiałem też tutaj w tej okolicy i na tych, dokładnie na, na tym osie, który idzie w tym roku e, z Lubachowa przez Zagórze Śląskie, tam, e, tam się zaczynał O S, który pierwszy raz w ogóle w życiu jechałem. Także do, doskonale go pamiętam, tym bardziej, że e, zaraz za między metą lotną a metą stop wypadliśmy z, zresztą z Jackiem z trasy. Także trasy nie są żadną dla mnie niespodzianką. E, natomiast jechałem w tym roku rajd do Mistrzostw Europy ośką, e, więc e, biorąc pod uwagę jeszcze fakt, że trochę się zmieni-, zmieniła specyfikacja samochodu R pięć, którym startowaliśmy w zeszłym roku, e, no to jest pewną zagadką, chociaż zrobiłem sto dwadzieścia kilometrów na testach e, i myślę, że jest ok, czuję się dobrze, mamy wszystkie nastawy. E, auto jakby jeśli chodzi o same ustawienia nie jest dla nas też żadną tajemnicą. E, ciekawe jak będzie się nim jechało, bo jest dużo mocniejsze w wers-, w porównaniu do wersji zeszłorocznej.
Wiemy o tym, że jeździmy wszyscy bardzo podobnie szybko. Teraz jest kwestia, kto popełni tych błędów mniej na trasie, na danym rajdzie. Ten może właśnie czuć się później na mecie zwycięzcą.
Może z zewnątrz tak wygląda, ale y, sam u siebie widzę dużo błędów i Tym bardziej, że ten samochód bardzo wiele wybacza i naprawdę można w wielu miejscach troszeczkę optymistycznie podejść do danej partii, ale z techniki jazdy jest jeszcze dużo do zrobienia.
Odcinek miejski e, myślę, że jest super sprawą. Myślę, że zawsze jest tutaj co roku e, dużo ludzi. Trochę dyskusyjną jest kwestia, czy za te odcinki miejskie powinny być nadawane punkty, ale tak już jest, w zeszłym roku tak było e, przez cały sezon, więc już zdążyłem się przyzwyczaić. Natomiast e, wydaje mi się, że idea Power Stage'a jako taka jest bardzo fajna, tylko że Power Stage'em powinien być normalny O S, a nie O S miejski, który z założenia jest raczej świętem dla kibiców i takim miejscem, gdzie można byłoby pojeździć trochę bokami.
Ja przyznam się szczerze, że ja nie lubię takich odcinków miejskich, ale ten akurat w Świdnicy i tak uważam, że jest zupełnie niezły, może tak, w ten sposób go określę. W zeszłym roku udało mi się go wygrać, zyskać trzy punkty dodatkowe właśnie za Power Stage, także cóż, no myślę, że jest okej, nie ma co narzekać.
Tak naprawdę start w Power Stage to będzie nagroda, czyli przejazd po tym O S-ie względem tego, co się będzie wcześniej działo, to już naprawdę będzie jak niedzielny obiadek, ale no ten odcinek też się liczy do klasyfikacji. Można na nim dużo stracić, jeżeli coś się przekombinuje. No będziemy walczyć. Na razie skupiamy się na odcinkach, bo naprawdę jest co tam robić, tym bardziej, że pogoda ponoć chce płatać figla. No i dobrze, bo będzie loteryjnie, będzie pewnie trudniej, a im trudniej, tym troszeczkę może uda nam się zbliżyć do tej czołówki, która Świdnicki posłuchem jechała wielokrotnie. No i będą zaciskać zęby na każdych najszybszych partiach. A ja sobie będę pyrkał z Bartolem spokojnie z tyłu, patrząc, co się dzieje, stopniowo zwiększając tempo. Taki jest plan.
Cieszę się, że udało nam się wygrać. Jest to dla nas świetny wynik, dobre rozpoczęcie roku. Bardzo chcielibyśmy tą pasę kontynuować, no bo jest to miłe po prostu.
Bardzo fajnie, naprawdę. Drugie miejsce brałbym w ciemno, wjeżdżałem na rynek z numerem trzy. Wtedy ryczałem, teraz wjeżdżam z dwójką, znowu ryczałem.
No plan był taki, żeby dojechać do mety. Nie było założenia takiego akurat na którym miejscu. Zresztą miejsce jest podyktowane e, awarią techniczną e, kolegi z zespołu Filipa i błędem na jednym z ostatnich odcinków Łukasza Habaja, także.
No, ja wiem, czy udany. Nie jesteśmy zadowoleni, tak szczerze mówiąc. Mm, wygraliśmy klasę Open, czwarci jesteśmy w klasyfikacji generalnej. Co prawda po R pięć na razie nie mamy podejścia, ale my bardzo mało zrobiliśmy kilometrów i już dzisiaj zupełnie lepiej się nam jechało, tym bardziej, że trafiliśmy z ustawieniami. No powinno być coraz lepiej z rajdu na rajd. My będziemy pewniejsi i myślę, że będziemy umieli lepiej zastroić ten samochód.
No dzisiaj trafiliśmy z ustawieniami, trafiliśmy, bo tak trochę to nie, nie znam tego tematu i, i mocno lawiruję. Mam fantastyczny zespół, który podpowiada. No i dzisiaj samochód działał tak, że można było jechać, po prostu skupić się na czasie. Doszedł w połowie dnia aspekt psychologiczny w postaci jeszcze wytrzymania właśnie walki psychologicznej, jeśli chodzi o rozgrywkę z Łukaszem Habajem. Niesamowity temat, mogąc z takim dżentelmenem rywalizować mistrzem Polski przed ostatnią pętlą końca rajdu. Czekam z niecierpliwością na rajd Kaszub, który jest szutrowy i wszyscy mówią, że to jest jakaś najfantastyczniejsza sprawa pojechać R piątą na szutrze.
Tak jak tutaj, wygrywać, ale <laughs> konkurencja na bank mi nie pozwoli, żeby to tak łatwo przychodziło. Zobaczymy, no, będziemy walczyć. O to tu chodzi, żebyśmy się ścigali, jeździli jak najszybciej i walczyli.
Szkoda, bo naprawdę jak zobaczyliśmy go z Bartkiem na odcinku, to była gdzieś strzelam jedna czwarta O S U, nie potrafi się, nie potrafiłem się potem kompletnie pozbierać, nawet nie tyle, że atakować, jechać za szybko, tylko koncentracja spadła do absolutnego zera. Nie potrafiłem się skupić, a bardzo czekałem i liczyłem na to, że przed Power Stage'em będzie między nami tam jakieś zero dwa i ostatni O S pełne emocje rozstrzygnie, ale no niestety taka jest dyscyplina. Ja w Arłamowie, teraz Łukasz.